Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zdjąć izolację z przewodu elektrycznego. Najlepszym sposobem jest wykorzystanie automatycznego ściągacza do izolacji. Tutaj mamy urządzenie za około szesnaście złotych marki Topex, które kiedyś kupiłem na test i od ponad dwóch lat cały czas ze mną jest, działa bez najmniejszego problemu. Ma regulację siły nacisku oraz zakresu długości zdejmowania izolacji. Tak więc wszystko to, co jest potrzebne. Działa bez najmniejszego problemu. Jak to urządzenie działa? Wkładamy końcówkę przewodu i naciskamy rękojeść. Zobaczcie, automatycznie izolacja jest zdejmowana. Bardzo wygodne narzędzie. Niektórzy używają noża monterskiego, inni używają różnych zaawansowanych urządzeń do zdejmowania izolacji, bardziej zaawansowanych urządzeń, wyższej, lepszej jakości, ale to urządzenie, które Wam tu prezentuję, jak widzicie, działa bez najmniejszego problemu i jest bardzo wygodne. Umożliwia szybką pracę, co jest bardzo oczywiście istotne. Dajcie znać, czego Wy używacie do zdejmowania izolacji, ale jeżeli używacie tego narzędzia jak ja, to prawdopodobnie jesteście tak samo zadowoleni. Dziękuję za uwagę, cześć!